Słoneczniki dla Lucy. Odcinek pierwszy. W bronach głównych. voy comprendiendo cada movimiento me gusta que hay Na dzisiaj koniec. Nie jesteśmy niewolnikami. Zapytaj o to mojej żony. Ciekawe co odpowie. Mam pytanie. Kochasz ją? Mam inne wyjście? Wolność wyboru. Widać, że nie jesteś żona ty. Po dziesięciu latach miłość może poderżnąć ściganiu. Na szczęście mnie to nie grozi. Żadna kobieta nie zmusi mnie do podpisania cyrografu. Nie dość, że się spóźniasz. To jeszcze się wygłupiasz. Przepraszam, ale pracujesz zaledwie od miesiąca. Już pięć razy przyszłaś po czasie. Wczoraj nie wyłączyłaś maszyn i nie wytarłaś stołu. Ostrzegam, Zwolnię cię bez względu na referencję. A teraz zabieraj się do roboty i to natychmiast. Ładny motor, ładna buzia. Jestem Sandra, a ja Roberto. Może wiesz, gdzie jest ulica Pedro i Rojolena? Za czwartym skrzyżowaniem w prawo. Pokażesz nam drogę? Kusząca propozycja, ale niestety nie mogę. Wielka szkoda, że takie oferty zawsze pojawiają się nie w pora. Naprawdę żałuję. Marjowałeś? Dlaczego? Wszystkich obudzisz? Zapomnij o rzeczywistości. <laughs> Senza più sia senza richianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore. Cogliere il più bel fiore, dover la vita e far per il cuore. Vivere finché c'è gioventù, perché la vita è bella e la voglio vivere sempre più. Filippo, wiesz, dlaczego to robię? Ponieważ nie spocznę, dopóki nie trafię do wielkiego Hollywood. Hollywood? Hollywood, Filippo. Dlaczego nie możesz o tym, co wszyscy? Żeby zostać lekarzem, weterynarzem, prawnikiem albo dentystką? Filippo, co? Najważniejsze to słuchać własnego serca. Ładnie powiedziane. Najpierw muszę pomóc tacie w hotelu, a to trochę potrwa. Pozamiataj, zanim przyjdzie pani Pura. Inaczej znajdziesz się na ulicy. Dlaczego zawsze sprowadzasz mnie na ziemię? Wiem, że nie mogę stracić pracy. Nasz hotel stoi na granicy bankructwa. Wcale mi się nie podoba, że tata całymi dniami przesiaduje w kuchni. Przecież to uwielbia. Kiedy dostałam pracę w sklepie, był tak szczęśliwy, że ugotował mi timpano. Timpano. timpano? Pyszności. Chociaż osobiście wolę smak pięknych ust. Prawdziwe timpano. To spaghetti z wyśmienitym sosem pełnym różnych warzyw Największy przysmak świata. Wyobrażam sobie. Filippo, co znowu? Zostawiłam włączone żelazko. Telefon. Któregoś dnia spalisz dom. Jesteś niemożliwa. Przepraszam, tatusiu, ale... jesteś urodzonym roztrzepańcem. Z palonymi koszulami mógłbym wytapetować cały Watykan. Nie krzycz na mnie. Wiesz, że nie zrobiłam tego specjalnie. To się już nigdy nie powtórzy. Jesteś jak matka. Myślisz, że buziak wszystko załatwi. Kocham cię, tatku. Wzięłaś śniadanie? Tak. Wracaj do pracy. Nie denerwuj pani pury. Rób tak, żebym był z ciebie dumny. Tak, tatku. Nie chodzi o wystawny obiad. Wystarczą owoce morza i dobry kawior. Doskonały pomysł. Czy mogłabym coś zaproponować? Chodzi pani o nieoficjalne spotkanie w ciągu dnia? Kawior ma mocny smak i należy go degustować. Owoce morza natomiast są delikatne i zwykle szybko znikają z talerza. Jedno do drugiego nie pasuje. Lepsze byłyby tartinki, w razie czego służę pomocą. Muszę przyznać Ci rację. Widzę, że ma pani świetny personel. Zostawiam sprawę w Twoich rękach, przygotuj posiłek dla 20 osób. Proszę mi coś powiedzieć. Dzień dobry, witam. Chcesz sobie coś wybrać? Będę Ci wdzięczna, jeśli najpierw porozmawiasz ze mną. To nam zaoszczędzi nieporozumienie. Chciałam tylko pomóc. Tak, ale wszelkie uwagi zgłaszaj tylko mnie. Ja wiedziałam, o czym mówię. Jeszcze wrócimy do tej rozmowy. Zabieraj się do roboty. Zaniesiesz to do bardzo wymagającego klienta. Tak jest. Uczucie jest bliżej niż przypuszczasz. To będzie największa miłość Twojego życia. Niewiarygodna para. Jaki Chang i Lucia Trevi? Lepiej brzmi Marcello Mastrojani i Lucia Trevi. Stój, trzymajcie go złodziej. Złodziej. Co pani robi? Policja. To złodziej. Policja. Niech się pani uspokoi. Co się stało? Ten mężczyzna ukradł mi torebkę. To ja? Wyrwał mi ją z ręki. Nieprawda? Rozmawiałem z kwiciarką. Jaką kwiacarką? Przysięgam, że była tu przed chwilą. Chciałem od niej kupić kwiaty. Widziałeś ją? Nie widziałem. Niczego nie ukradłem. Idziemy. Nie zgadzam się. Zabierzcie go. Pura mnie zabije. Co miałam zrobić? Zostałam napadnięta w środku dnia. Może to pani odliczyć od mojej pensji. To chyba oczywiste. A jeśli nie chcesz stracić pracy, to rusz się do rozpakowywania zakupów. Nie wolno ci wyjść, dopóki nie skończysz. Dobrze. Możesz to sobie wyobrazić? Przez tego idiotę z komórką muszę dłużej zostać w pracy. Złodziej z telefonem. Oto dowód. Odbierz. Ty odbierz. Słucham. Co mam zrobić, żebyśmy nigdy nie zapomnieli o wczorajszej nocy? Ciekawe co to za złodziejaszek.